Moje drogie byczki, to jest Wasz horoskop na kwiecień, trochę inaczej tym razem. Tym razem robię pojedyncze znaki zodiaku, bo mam sporo do powiedzenia, do przekazania, bo ten kwiecień jest naprawdę mocnym, mocnym miesiącem. Nie tylko dlatego, że to jest nasz miesiąc urodzinowy, bowiem ja też jestem spod znaku byka, a więc życzę nam wszystkim wszystkiego najlepszego, tym wszystkim kwietniowym byczkom, aby się spełniły nasze marzenia, abyśmy wykorzystali dobrze ten potencjał energetyczny tego miesiąca, aby te nasze marzenia bardzo szybko się nam zmaterializowały, szczególnie teraz, kiedy jesteśmy bombardowani informacjami, które zamiast nas wznosić, one nas ściągają w dół, ale ja wiem i nam życzę, żebyśmy pokonali te energie negatywne i żebyśmy je przemienili dosłownie. Nie żebyśmy je zlikwidowali, ale żebyśmy je przemienili w pozytyw, czyli wszystko, co silne, negatywne, jakbyśmy da- naładowali ich taką, taką energią pozytywną, to wszystko, co silne, stanie się silne, ale już nie negatywne, tylko pozytywne. I tego nam życzę. I słuchajcie, to jest nasz miesiąc, czyli czas na ustalenie nowych intencji, czas na odpuszczanie starych wzorców, przyzwyczajeń, te, tego, co nam nie służy, co się non-stop powtarza, tego uczucia takiego niefajnego w nas. To jest ten czas, aby się mu przyjrzeć, ocenić przeciwnika i się z nim po prostu dyplomatycznie ładnie uporać. Jest to również, słuchajcie, czas miesiąc wiosenny, czyli jak to wiosna, początek wiosny, wszystko budzi się do życia. Jest to czas na zasiew, na zasiew nowych nasion marzeń, życzeń, tego, co chcielibyśmy przyciągnąć do swojego życia natychmiast. I jest to czas na codzienne praktyki afirmacji i wizualizacji, aby te nasiona, właśnie w postaci tych myśli, miały sprzyjające warunki do kiełkowania, tak? Czyli tak jak mamy glebę, to trzeba z tej gleby wyplewić wszystko, co tam będzie przeszkadzało, czyli pozbyć się wszystkiego starego, niefajnego i po prostu, żeby ta gleba była taka fajna, żyzna i zasiewamy tam nasze życzenia, nasze marzenia i po prostu przez cały miesiąc mocno je zasilamy, afirmując sobie codziennie, wizualizując codziennie, otaczając się przede wszystkim pozytywem i słuchajcie, nawet na siłę. Szczególnie wtedy, kiedy czujemy się źle, bo te informacje z zewnątrz do nas dochodzą ciężkie, to naprawdę afirmacje na siłę powtarzane w kółko, w kółko, w kółko, jak mantra, przed lustrem najlepiej, prędzej czy później zmienią naszą energię na pozytywną. Naprawdę, bo mózg to w, to w końcu załapie i nam, zamiast nam psuć i wszystko dawać pod, rzucać nam kłody pod nogi, to on nas będzie wspierał, tworząc to, co będziemy mu wmawiać. I w tym momencie to środowisko nie będzie nawet na chwilę pozostawione samo sobie pod to, pod to nasionko, tylko po prostu będzie cały czas zasilane tym pozytywem.
I słuchajcie, i dla, dlaczego to jest takie bardzo ważne w tym miesiącu? Nie dlatego tylko, że to jest nasz miesiąc urodzinowy, który stwarza nam potężny ładunek energetyczny do tego i potencjał, natomiast też tra- dlatego, że w tym miesiącu, słuchajcie, Neptun, planeta marzeń, Jowisz, planeta szczęścia są w koniunkcji w znaku ryb, czyli się spotykają, czyli są bardzo blisko siebie. Szczyt ich energii będzie od mniej więcej piątego do dwunastego dnia miesiąca i te energie, czyli Jowisza, planety szczęścia, Neptuna, planety marzeń i jeszcze do tego dojdzie Wenus, słuchajcie, nasza planeta miłości, nasza, nasza władająca naszym znakiem, nasza siła, to po prostu jest, no już nie ma chyba lepszego połączenia, aby nawet te najbardziej najskrytsze, najbardziej fantazyjne e, marzenia, żeby się spełniły. Ale żeby się spełniły, musimy pielęgnować tą informację, tą głowę, tą głowę naszą i naprawdę dbać o nią jako własne ciało, dosłownie. Biorąc, jak bierzemy prysznic, czyścimy nasze ciało, tak teraz musimy czyścić naszą głowę. Codziennie, codziennie. Najlepiej rano, słuchajcie, i wieczorem. Jeżeli macie możliwość rano i wieczorem brać prysznic, super, zmyjcie z siebie to wszystko, niech to, niech to ziemia przyjmie i oczyści, bo te informacje non-stop i w nocy przez sny wchodzą do nas i w dzień poprzez informacje z zewnątrz. I to nie chodzi o to, że to są informacje, wiecie, ktoś tam ogląda, ja nie oglądam, powiecie. To nie chodzi o to, czy wy oglądacie. Jeżeli jedna osoba medytująca, modląca się tworzy ładunek energetyczny, no to im więcej osób tworzy ładunek energetyczny, im więcej osób się w tym samym czasie modli, czyli myśli o tym samym, tworzy potężny ładunek energetyczny. Dlatego we wszystkich informacjach, radiach macie jedną i tą samą informację, bo po prostu, żeby wytworzyć pewien ładunek energetyczny. I teraz w zależności, jaki jest fundament tego ładunku energetycznego, czyli mówimy tutaj o ładunku pozytywnym bądź negatywnym, taka chmura energetyczna się tworzy. I teraz ta chmura jak chmurki na niebie się porusza i obojętnie, czy pod tą chmurką znajdzie się negatywna osoba, czy pozytywna, jest wzmacniana tą energią, tak? Czyli mamy negatywną, która się robi jeszcze bardziej negatywna i jeszcze bardziej agresywna i mamy pozytywną, która zaczyna schodzić powoli ze swojego pozytywu. I ten pozytyw staje się na początku coraz słabszy, a kiedy już zejdzie do zera, to zaczyna schodzić na, minu- na poziom minusowy, czyli negatywnej energii. Więc bardzo ważne jest to, aby właśnie otaczać się szczególnie w tym miesiącu, bo to naprawdę ten miesiąc będzie specjalnie przeładowany różnymi negatywami, aby, bo to nie jest przypadek, że astrologicznie tak się planety łączą, to nie jest przypadek, że one będą wytwarzać potężną miłość, e, więc ta miłość musi być jak najszybciej niwelowana, aby jak, naj, jak najmniejsza ilość osób tego poczuła, więc jeżeli my wszyscy połączymy się razem, my wszyscy będziemy tworzyć dzień w dzień energię, łącząc się świadomie ze wszystkimi osobami, istotami, kogo tylko chcemy, kogo odczuwamy serduchem, samą intencją w myślach i będziemy tworzyć wspólnie ładunek energetyczny, emocjonalny, pozytywny, to wtedy te, ta chmura pozytywu się nagle stworzy i może być oczywiście burza, ale to może być też tak, że po prostu jedno zarazi drugiego Drugie, ja tego, to, te, to, to nam życzę, żeby nasza chmura energetyczna pozytywna zaraziła tą negatywną i żeby to się wszystko przemieniało w tą dobrą stronę szybciej, bo i tak się przemieni w dobrą stronę prędzej czy później, ale dla nas będzie korzystniej, jak będzie szybciej. A że my jesteśmy, słuchajcie, energią po prostu niesamowitą, wulkanem, każdy Bóg jest wul- Bóg, byk, <laughs> Bóg też, ale byk jest wulkanem, chyba nie bez powodu było to prze, przejęzyczenie, bowiem Bóg jest w nas, w każdym z nas. Więc wykorzystajmy tą siłę, jaką mamy, tą siłę kreacji i wykreujmy coś, co będzie wszystkich wzmacniało. A poprzez co? Poprzez na, na, nasz pozytyw. Wykorzystajmy nasz zdrowy egoizm, dobry egoizm, czyli otaczając się dobrą energią, otoczymy energią dobrą innych ludzi również. I przechodzimy do horoskopu, czyli pierwszego kwietnia. Zobaczcie, pierwszego kwietnia, pierwszy dzień miesiąca i co mamy? Nów. I nów jest w obszarze odosobnienia i modlitwy. Zobaczcie, jakie to jest ważne, czyli w dwunastym domu astrologicznym i nów zwiastuje nowości, czyli mogą przyjść do nas nowe możliwości. Możecie wpaść na nowe metody zagłębiania się w ten świat duchowy. Możemy odkryć coś nowego lub spróbować coś nowego. Jeżeli mamy jakąkolwiek energię w tym dwunastym domu jeszcze dodatkową, to oznacza to, że jest to moment na oddalenie się na chwilę od społeczeństwa. W ogóle jakąkolwiek energię, nawet nie dodatkową. Od ludzi. Oddalenie się od, od wszelkiego dooko-, od wszystkiego dookoła i pobycie samemu. Odzyskanie tego połączenia, tego wewnętrznego celu, z którym tutaj przyszliśmy na tą planetę, aby skomunikować się z tym wyższym ja. Przecież dzięki niemu tu jesteśmy, bo ono ma swój plan, posługuje się tym ciałem i tą osobą, którą rolę teraz odgrywamy. I doświadczamy sobie życia, wszystko jest fajnie, ale nie zapominajmy o tym, że mamy swój cel i na szczęście wielu z nas ten cel powoli odkrywa. Obecnie dużo się, słuchajcie, też dzieje, tak? Więc e, twórzmy te nowe połączenia energetyczne, nowe te pozytywy. Tak jak już wcześniej w, w wstępie wspomniałam, już nie będę tego teraz e, ponownie mówić, ale ważne jest to, abyśmy się skomunikowali z tą naszą wewnętrzną jaźnią, z tą, aby zharmonizować energię w tym ciele naszym fizycznym i najlepiej to zrobić poprzez różnego rodzaju praktyki metafizyczne, jak na przykład medytacja, astrologia, numerologia, tai chi, wyjście do natury, cokolwiek czujemy, co powoduje jakąkolwiek harmonizację naszej energii w ciele, to jest ten moment pierwszego kwietnia, naprawdę. Moment odosobnienia, czyli do, znowu mamy pierwszego kwietnia, czyli mamy idealny czas na odosobnienie, na afirmację, bowiem się je robi w odosobnieniu, tak? Na medytację, na wizualizację, no po prostu wszystko, co da naprawdę taką podwalinę, taką żyzną glebę na zasianie naszych marzeń, silnych marzeń, nawet o pokoju na świecie. Uwierzcie mi, nawet wy jako jednostka, ty, byczku jeden, który mnie słyszysz, jako jednostka jesteś w stanie spowodować, że będzie pokój na świecie. Naprawdę, swoją intencją. Jeżeli ty sam się skoncentrujesz na intencji pokoju i jednocześnie każdy inny zdrowym egoizmem skoncentruje się na intencji pokoju, to nagle zamiast jedna istota robi się ich tysiąc, milion, bo wszyscy się na tym jednym koncentrujemy. Ale to można zrobić tylko poprzez pozytyw, nie poprzez zganianie winy na kogoś, tylko i wyłącznie poprzez pozytyw. I tego, tego, tego nam wszystkim życzę. szóstego kwietnia Wenus, planeta, która jest władcą naszego znaku, dołącza do Jowisza i Neptuna w naszym jedenastym domu, czyli inaczej mówiąc, w obszarze przyjaźni i szczęścia znajduje się Wenus, Jowisz i Neptun. I nie ma tu lepszego domu jak dom jedenasty, czyli dom przyjaźni i szczęścia dla Jowisza. Dlatego, że Jowisz sam w sobie jest planetą szczęścia i jeszcze jest w obszarze szczęścia, więc po prostu trzeba teraz marzyć wysoko, naprawdę, nawet abstrakcyjne marzenia mają ten potencjał energetyczny do spełnienia. Wenus, słuchajcie, dodatkowo tutaj reprezentuje energię miłości ziemskiej, czyli taka niż, niższa, eh, ni, niższa frekwencja miłości. Natomiast Neptun jest tą wyższą frekwencją miłości, czyli miłość, miłość bezwarunkowa, miłość boska, miłość do drugiego istnienia. I w tym czasie obie te niższe i wyższe miłości będą połączone nicią Nowisza, energią e, Jowisza, energią Jowisza. I jest to naprawdę czas dla nas na osiągnięcie szczęścia tego duchowego, tego poczucia szczęścia. Jeżeli wykorzystamy dobrze ten potencjał energetyczny, jeżeli będziemy czuć szczęście w sobie, nasza każda cząsteczka, nasza każda komórka będzie wibrować. Jeżeli poczujemy szczęście w sobie, będziemy przyciągać, będziemy rezonować ze wszystkim, co to szczęście będzie zasilać. Podobne przyciąga podobne, więc jeżeli uda nam się utrzymać to połączenie, jeżeli uda nam się poprzez ten pierwszy dom na początku, poprzez ten dwunasty dom pierwszego kwietnia utrzymać się w harmonii, stworzyć znowu po kolejną po, podwalinę, znowu użyję tego słowa, na przyjście, na przyjście Wenus do Jowisza i Neptuna, na złączenie się tych energii. Zobaczcie, to się wszystko dzieje jakby według planu. Jeżeli nam się to uda zrobić, jeżeli prze-, będziemy fajnie pracować w tym kwietniu, to w tym momencie doprowadzimy takie szczęście do naszego organizmu całego i będziemy przyciągać wszystko, co jest szczęśliwe. A jeżeli każdy z nas, byczków, to zrobi, to co się wydarzy? No będzie po prostu magia, słuchajcie, będzie pięknie. Więc łączmy się z ludźmi, z którymi będziemy czuli się dobrze i będziemy czuli, że chcemy się połączyć. Nawet jeżeli kogoś nie znacie, poczujecie impuls, chcę z nim zagadać, chcę się odezwać, cokolwiek. Róbcie to, nie czekajcie na nic. Dzielmy się również informacjami, szczególnie tymi pozytywnymi. Te negatywne puszczajmy mimo uszu gdzieś tam, nie? Dołączajmy do grup ludzi podobnie myślących.
Ale nie przekonujmy nikogo na siłę do swoich racji. Pamiętajmy, że każdy ma swoje tempo rozwoju i każdy naprawdę ma swój odpowiedni moment na wszystko i dla każdego pokażą się odpowiednie informacje w odpowiednim dla niego momencie. Kiedyś ostrzegałam ludzi, nie myśląc wtedy, że mogę pozbawić ich ważnego elementu ich rozwoju. Wydawało mi się, że jak ja uważam to za złe, to dla nich też to będzie złe, a to nie jest tak. To jest nasz punkt widzenia, tylko i wyłącznie nasz punkt widzenia. To jest nasz odbiór. A pamiętajcie, to tak jak głuchy telefon. Odbiór może być naprawdę bardzo różny. Więc przeważnie, kiedy komuś pomagałam, bo wydawało mi się, że tak zrobię dobrze, na siłę, bo mi tak mózg podpowiadał, nie serducho, to był taki mózg, zazwyczaj takie rzeczy robimy w emocjach, czujemy jakąś emocję, <gasps> coś usłyszeliśmy, musimy ostrzec i ostatnio to zauważyłam też na kanale. O, szybko trzeba kogoś ostrzec, ale słuchajcie, to, co my uważamy za negatywne, nie musi być negatywne. To jest nasz odbiór poprzez nasze doświadczenia, poprzez to, co dostajemy, a my tak naprawdę nie jesteśmy z tyłu, nie jesteśmy, nie, nie, nie mamy, mamy tą wiedzę, całą wiedzę wszechświata mamy na sobie, ale my nie mamy do niej pełnego dojścia, bo, bo tworzyliśmy przez cały czas jakieś blokady, więc nie ma takiej osoby, która by w stu procentach wszystko wiedziała, choćby nie wiem, jakby była rozwinięta duchowo. Po prostu jedyna wskazówka, jaką mamy, to jest to, co nasze serce podpowiada, ale tylko w stanie harmonii. Jeżeli będziemy podejmować decyzje w smutku, w złości bądź ekstremalnej radości, to zazwyczaj to nie jest dobry doradca. Musimy posłuchać serca wtedy, kiedy jest, kiedy nasz umysł jest zharmonizowany, tak? A harmonizuje się poprzez wewnętrzną energię serca, więc musimy zharmonizować umysł poprzez energię serca, bo podejmujemy, podejmujemy decyzję na podstawie umysłu. Kiedy zharmonizujemy umysł, przestanie on nam się wtrącać i zaczniemy podejmować decyzję serduchem, to będziemy wiedzieć, że na siłę przekonywanie kogoś, bo ja tak myślę, może stworzyć przeszkodę dla tej osoby. Ta osoba i tak przejdzie przez ten rozdział, ale mogłaby to teraz przejść super fajnie, łatwo, tak jak, tak jak ma to zapisane w swoim rozwoju, ale my teraz przeszkodę jej zrobimy i jej będzie po prostu trudniej, więc nie róbmy tego. Inaczej mówiąc, nie używajmy słowa nie, tak? Teraz sama użyłam, tylko przekazujmy informacje wyłącznie pozytywne. To nam bardzo pomoże, kiedy będziemy myśleć o tym, że nawet chcemy kogoś ostrzec, mówiąc nie na przykład nie rób tego, czy nie słuchaj, czy nie idź, czy cokolwiek innego nie jedz, po prostu a może byś coś tam, a może byś, rozumiecie, zmienić nasz sposób mówienia, sposób myślenia w pozytywną stronę. To wtedy się samo wszystko ułoży. Bo jakakolwiek myśl negatywna, słowo negatywne pozytywu nie wykreuje, czyli w drugą stronę będzie kreowało, tak?
jedenastego kwietnia Merkury dołącza do Urana w waszym, właściwie w naszym obszarze nas, czyli naszego bytu tutaj na Ziemi, czyli jest to ten dom pierwszy, obszar naszego ego, obszar naszego postrzegania nas samych przez nas, jak i innych. I ta energia na pewno da nam potencjał do dostrzeżenia nowych możliwości komunikacyjnych, ponieważ Merkury to jest komunikacja, pojawią się na pewno nowe pomysły i jest to super czas na dzielenie się tymi pomysłami, na dzielenie się informacjami wszelkiego rodzaju, które będą przede wszystkim dla nas pozytywne. Oj, czuję, że w tym miesiącu będę więcej do Was mówić. szesnastego kwietnia jest pełnia w naszym obszarze pracy, zdrowia, dobrego samopoczucia, jak i służby innym ludziom. Czyli jest to astrologiczny dom numer sześć. I pełnia stwarza energię, która nie jest lubiana. A propos tych domów astrologicznych, jeżeli chcielibyście głębiej je poznać, to pod spodem macie linka do nich i tam jest osobny w ogóle film, co dogłębnie opisuje każdy dom. I pełnia, słuchajcie, stwarza taką energię, która może nie do końca jest lubiana, choć uważam, że właśnie powinna być, bowiem zwiastuje zmiany. I niekoniecznie to na polu fizycznym będzie mocno odczuwalne, ale przede wszystkim na psychicznym, w tym wewnętrznym. Ona jest kojarzona zazwyczaj z nieprzyjemnymi sytuacjami, z jakimś humorem, z samopoczuciem, czasami nieprzespanymi nocami. No tak. Ale czy nie w ten sposób następuje rozwój? Nie poprzez te nieprzyjemne sytuacje, które pokonamy, nie, nie rozwijamy się w ten sposób, nie czujemy wtedy się lepiej, lżej, bogatsi w, w jakąś wiedzę. My uwielbiamy wygodę, słuchajcie. Łatwo się do niej przyzwyczajamy i szybko zaczynamy spoczywać na laurach. I ta pełnia jest taką przypominajką, że halo, halo, koniec tej laby, pracujemy dalej, księżyc do nas puka i mówi, jesteśmy tutaj po coś. I wtedy ona, jak ta latarka w ciemności, zaczyna podświecać tę jedną małą rzecz z tego wszystkiego, całego ogromu, z tego bezkresu. To, to jest ten, ten jeden kolejny następny krok. Jakbyśmy mieli plan, to jest ten kolejny punkt. Z czym mamy się teraz uporać? Z jakim obszarem? Albo jak wykorzystać na przykład, jeżeli niektórym z Was pełnia da jakieś szczęście, jakieś poczucie spełnienia czy czegoś, no to w jaki sposób mogę to poczucie, tą energię skierować w inny obszar, żeby uzdrowić inny obszar? To o to tutaj chodzi, nie po to, żeby sobie siedzieć i się cieszyć, tylko żeby to cały czas rozwijać, rozwijać, nie stać w miejscu, rozwijać. I ona wyciąga na wierzch to, co my schowaliśmy najczęściej gdzieś do podświadomości, to, co jest często nieprzyjemne, chociaż nie zawsze.
I, i nam co jakiś czas się pojawia w życiu. I to jest właśnie ta szansa, aby się to więcej już nie pojawiało. Ale to nie znaczy, że jak nam się nie uda z tym uporać teraz, to że już koniec. Nie, ona się pojawi znowu za jakiś czas, ale lepiej później, jak, jak, lepiej wcześniej się z tym uporać niż później, tak? Ale też lepiej później jak wcale. Natomiast jak macie tą możliwość, to warto z tego korzystać. Czyli po prostu, jeżeli mamy jakieś uczucie, które nam nie służy, obserwujmy to uczucie. Zadajmy sobie pytanie, co w tej chwili się ze mną dzieje? Czemu ma to służyć? Co mam dostrzec? Czy to mnie wznosi, czy nie? Jak mogę się tego pozbyć? Kiedy to zostało stworzone? Możecie dogłębne pytania zadawać, aczkolwiek nie musicie aż głęboko tak wchodzić. Wystarczy, że jeżeli zdacie sobie sprawę z tego, że na przykład to uczucie nie należy do Was, bo zazwyczaj te negatywne nie należą do Was, do nas, dlatego że my jesteśmy stworzeni z miłości, więc wszystko, co negatywne, nie jest nasze. Więc możecie posłużyć się takim stwierdzeniem, które ostatnio mi często mówi mój znajomy. Mówi do, i mówi, że mu to bardzo pomaga, więc może i Wam pomoże, więc się z Wami podzielę. Mówi tak: oddaję to, co do mnie nie należy, to, co nie moje i pozostaję w swojej energii. No i słuchajcie, um, u nas jest to obszar zdrowia, dobrego samopoczucia i pracy, tak? Więc może być tak, że zmienimy na przykład dietę, ćwiczenia, nawet pracę czy miejsce pracy. Może zadecydujemy na przykład więcej czasu poświęcić innym, aby im pomagać. Tak naprawdę wszystko zależy od nas i naszych duchowych celów. Myślę, że warto pamiętać, że ta energia jest nie po to, aby z nią walczyć, bo ona jest tak jakby, tak jak i z programem jakimś nie, nie wygramy. Musimy sobie uświadomić ją i móc to wykorzystać, tak? Program wystarczy, że sobie uświadomimy, podziękujemy, powiemy, dobra, idę teraz dalej sam, dziękuję, wyłączam. Energii nie wyłączymy jako takiej, ale możemy skorzystać z jej potencjału, tak jak jest w tym powiedzeniu, tak? Czyli, że nie da zawrócić, nie da się zawrócić biegu rzeki, ale można wykorzystać jej potencjał i płynąć z jej prądem, czyli jej prąd wykorzystać dla nas, jej nurt wykorzystać dla nas, dla naszych celów. Więc naprawdę to jest ten miesiąc dla nas, abyśmy te, te, tą energię wykorzystali, bo energia jest niesamowita. szesnastego kwietnia dodatkowo, bo oprócz tej pełni mamy jeszcze Marsa, czyli to popatrzcie, pełnia plus Mars, mocne dwie energie. Pełnia będzie w tym obszarze tego zdrowia, natomiast Mars dołączy do jedenastego domu, dodatkowo zasilając obszar przyjaźni. Doładuje on ten obszar energią działania i wykorzysta Wykorzystać można ten potencjał Marsa do tak naprawdę zawierania przyjaźni, do zawierania nowych znajomości, do szerzenia pozytywnych informacji, do wszelkiej, wszelkiego rodzaju komunikacji, czyli aktywności, bo Mars jest energią aktywności, ale pamiętajmy, że Mars jest również bogiem wojny, a więc nie dajmy się pokusie kłótni, nie dajmy się pokusie rywalizacji, bo może być ona naprawdę odczuwalna. Skierujmy tą energię, aby kreować pozytyw. To trochę jak z dziećmi, słuchajcie. Rodzice dobrze wiedzą, że dziecko, które ma dużo energii, nie będzie grzecznie siedzieć i po prostu sobie rysować. I można na nie krzyczeć, denerwować się, ono i tak nie będzie siedzieć grzecznie, bo ma po prostu nadmiar energii, który musi gdzieś mieć ujście, musi. I albo po prostu będziemy bierni i będziemy czekać, aż, ta, aż to dziecko po prostu zawładnie tym domem i zrobi nam huragan w domu i, i, i my jeszcze zużyjemy całą energię naszą, aby ogarnąć to wszystko. Albo po prostu wykorzystamy mądrze to i skierujemy jego energię gdzieś indziej, czyli za, um, zaaranżujemy temu dziecku um, czas i wyślemy go na jakieś zajęcia, um, nie wiem, skoki, podskoki aktywne, gdzie ta energia zostanie e, zużyta i wtedy on przyjdzie do domu i będzie spokojny i będzie wszystko piękne, zharmonizowane i cudowne i będziemy wszyscy szczęśliwi. Tak samo jest z tą energią Marsa. Jeżeli my ją będziemy o niej wiedzieć i my ją wykorzystamy w odpowiednim momencie, ja Wam będę robiła przypominajki na Instagramie, więc zachęcam Was do śledzenia, będę Wam mówiła, postaram się od dziś po prostu Wam cały czas wysyłać, kiedy będą jakie energie, żebyście się mogli na to przygotować, żebyście wiedzieli, co jest z czym. To takie trochę hasła klucze będą dla tych, co to odsłuchają. I wykorzystajmy tą energię Marsa nie do kłótni, nie do konfliktów, bo jeżeli będziemy sobie siedzieć bezczynnie, to Mars po prostu może nas wciągnąć w huragan konfliktów, a nie chcemy tego. Więc skierujmy, zanim te konflikty jeszcze mogą jakiekolwiek się pojawić, skierujmy tą energię w jakiś fajny, fajny obszar taki, żeby nas, właściwie ten obszar już, już mamy nawet wytyczony obszar, nie musimy go szukać, więc skierujmy tą energię kreowaniu fajnych przyjaźni, robieniu fajnych przedsięwzięć, dzielenia się informacjami, zdobywanie informacji, nawet podróżowanie w jakieś, jakieś, w jakieś miejsca, aby pozby-, zdobywać informacje. Natomiast nie, nie siedźmy bezczynnie, bo Mars nas i tak wyciągnie. To jest ten potencjał energetyczny. Albo my z niego skorzystamy, albo nas po prostu wciągnie i wtedy zobaczymy, czy, czy w pozytywną stronę nas to wciągnie, czy w negatywną. Więc zamiast zgadywać, weźmy to w swoje ręce. To jest właśnie ta aktywność, którą my mamy robić. To nie jest tak, że my mamy spoczywać na, na laurach, wszystko się zadzieje, bo może się oczywiście zadziać. U niektórych się zadzieje tak, że przez całe życie sobie będą siedzieć i wszystko im wyjdzie fajnie, ale to też zależy od innych czynników. Natomiast e, u Was tak nie musi być, słuchajcie. Wy weźcie to życie w swoje ręce, tak jak wszyscy mówią, weźcie życie w swoje ręce. No właśnie, weźcie życie w swoje ręce i wykorzystajcie potencjał energii płyn-, płynący e, z planet.
dwudziestego kwietnia, słuchajcie, Słońce wchodzi do pierwszego domu, no po prostu mistrzostwo świata, bo do naszego znaku, wskazując na nas, na nasz czas urodzinowy i jednocześnie świecąc na nas przepięknym e, promieniem słoneczka, ciepełka, e, dając nam energię do wszystkiego tak naprawdę, ponieważ pierwszy dom to jest nasz dom, naszego bytu. Bez tego pierwszego domu, bez tej jedyneczki my nie istniejemy. On jest fundamentem wszystkich innych obszarów naszego życia, wszystkich innych domów astrologicznych. Więc jest to czas na robienie porządków absolutnie we wszystkich obszarach naszego życia. Czyli czas na wyrzucenie śmieci, na ustalenie nowych celów, na ustalenie nowych intencji oraz marzeń. Ale najpierw trzeba wyrzucić śmieci, no bo jak macie zaśmiecony dom, nie jesteście w stanie zrobić porządku, nie? Czyli wyrzucamy śmieci, a dopiero później ustalamy nowych, no, nowe cele, intencje, marzenia, czyli dekorujemy, porządkujemy i dekorujemy. Wyrzucenie śmieci to oczywiście nie zepchnięcie do podświadomości niektórych rzeczy, tylko po prostu na, powie- na powiedzenie fajnie, że byłeś, dziękuję, nauczyłam się wszystkiego, nauczyłem się wszystkiego. Teraz czas na to, bym, ab, abym podążał drogę sam, już bez ciebie. Ty swoją, swój czas miałeś, tak jak rodzice, nie? Mieli czas, żeby nas wychować, teraz jest nasza kolej życia dalej, tak samo tu mówimy, dziękujemy doświadczeniu, super było, fajnie. Czy, czy miło, czy nie miło, nieważne, ważne, że się czegoś nauczyliśmy, idziemy dalej. No i wtedy zasiewamy sobie nowe marzenia. I podlewamy sobie to nasionko, tak, afirmacjami codziennymi. I trzydziestego kwietnia Merkury wskakuje szybko do obszaru pieniędzy, on się w tym miesiącu szybko porusza, czyli do drugiego domu. I mamy tutaj obszar finansów i talentów. I tak naprawdę ten drugi dom, słuchajcie, to jest naszym fundament, bo zobaczcie, drugi dom to jest dom, którym my rządzimy, czyli obszar finansów, talentów to jest obszar byka, my jesteśmy władcą tego obszaru. Dlaczego? Dlatego, że bez tego my nie czujemy się dobrze. Jeżeli nie jest to zaspokojone u nas, choćby nie wiem, co byście mówili i co by wam ktoś mówił, to prawda jest taka, że jeżeli byki nie mają stabilności finansowej, jeżeli byki nie czują bezpieczeństwa, jeżeli byki nie czują e, wygody, tak? I tu mówimy wygoda Wenus, pamiętajmy, że Wenus to również jest, e, to są przyjemności również seksualne, więc jeżeli my, zresztą się też mówi, tak, że byki to są, e, jak to się mówi potocznie mówiąc, dobre w łóżku, tak? Natomiast chodzi o to, że po prostu wykorzystujemy cały potencjał energetyczny i tworzymy zawsze jakąś magię. E, więc e, dokładnie tutaj jest ten, jak, ma, jak mamy ten Merkury w tym drugim domu, to to jest dobry czas na podjęcie wszelkich decyzji związanych właśnie z komunikacją, z, z umowami, um, tak naprawdę z pozyskiwaniem pieniędzy. To jest czas na nowe pomysły, nowe e, jakieś projekty i tak dalej. Wszystko, co dzięki czemu pozyskujemy pieniądze. I słuchajcie, nawet i to nie chodzi o to, że po trupach do celu zdobywamy pieniądze i byki to materialiści. Nie, bo to nie jest tak. Większość byków, przynajmniej wszystkie, jakie ja znam, jeszcze nie trafił mi się żaden byk, to w rzeczywistości właśnie nie są materialiści. To są ludzie, którzy dążą do pieniędzy, ale zawsze dążą szlachetnie do tych pieniędzy. Nie robią tego po trupach do celu. Zobaczcie, byk, byki atakują tylko czerwoną płachtę. Oni nie, one nie atakują każdego, tylko po prostu jak się je wkurzy, tak? Więc to nie jest tak, że byki idą po trupach do celu, więc nie dajcie sobie wmówić, że o, bo, bo ty materialista, bo to, bo tamto. Nie, tak nie jest. My musimy sobie zaspokoić się naprawdę materialnie i musimy się czuć szczęśliwi, bo to nam daje szczęście. Jeżeli poczujemy wtedy to szczęście, jest, ma, mamy tą siłę, to jest nasza siła napędowa, więc tutaj mamy Merkurego, to, to tak było na marginesie, tutaj mamy Merkurego, więc wykorzystajmy jego potencjał. No i co, byczki, działajmy w tym miesiącu, nie spoczywajmy na laurach, naprawdę mocny miesiąc przed nami. Ehm, okres przemian, Uran w byku dalej jest, będzie nas wywalał ze strefy komfortu, nie spoczywajmy na laurach. Wyjdźmy do tej energii naprzeciw, wykorzystajmy jej potencjał, zanim ona wykorzysta nas, ok? <laughs> To taka rada ode mnie dla Was i dla mnie. Będę to też odsłuchiwała chyba codziennie. No i podpowiadajki będą na Instagramie, więc e, zachęcam do obserwowania relacji. E, będę Wam to w relacjach wrzucać, raczej nie w postach, a w relacjach, więc e, to co? Cudownego kwietnia Wam życzę, byczki, i wszystkiego najlepszego.